Z firmą ULMA współpracujemy od 5 lat. Pierwsza nasza wspólna realizacja miała miejsce na budowie autostrady A4 w Bolesławcu. Kolejną była budowa drogi ekspresowej S7 w Skarżysku. No i aktualnie realizowana budowa drogi ekspresowej S3 od węzła Międzyrzecz Południe do Sulechowa. Podczas realizacji obiektu WS02A wykorzystaliśmy system szalunkowy firmy ULMA MK. Użyliśmy go zarówno do zaprojektowania i wykonania wytwórni, jak i do zaprojektowania i wykonania wózków szalunkowych do realizacji kap chodnikowych. System ten ma dwie zasadnicze zalety. Pierwszą z nich jest uniwersalność, drugą ekonomiczność. Uniwersalność polega na możliwości wykonania wielowariantowych, nawet najbardziej skomplikowanych elementów konstrukcyjnych, natomiast ekonomiczność na zwykłej redukcji kosztów. Dzięki temu, że system ten proponowany jest na warunkach dzierżawy. Na każdym etapie realizacji, wdrażania projektu był z nami obecny technolog, jak i projektanci i montażyści. Był to dla nas bardzo duży plus, dlatego że wszystkie problemy można było rozwiązywać w trybie rzeczywistym już na budowie i wprowadzać zmiany, które w sposób wydatny wpływały na szybkość i dokładność realizacji. Dzięki ścisłej współpracy na etapie projektu i na etapie montażu uzyskaliśmy rozwiązanie szyte na miarę.